Andrzej Duda podpisał ustawę, która nadaje specjalne świadczenia rodzicom z wielodzietnych gospodarstw. Takiej emerytury w Polsce jeszcze nie wypłacano. Trzeba przyznać, że prezydent zaskoczył tym ruchem niejednego wyborcę. Podpis, jaki Andrzej Duda złożył pod ustawą o emeryturach matczynych, wieńczy wysiłki rządu PiS. W życie wchodzi bowiem kolejny socjalny program, honorujący wieloletni trud rodziców, zwłaszcza matek. Andrzej Duda podpisał ustawę. Od marca państwo wypłaci pierwsze emerytury matczyne. Oficjalna rzecz dotyczy rodzicielskiego świadczenia uzupełniającego. Pod urzędniczym stwierdzeniem kryje się tak zwana emerytura dla rodziców, którzy odchowali czwórkę i więcej dzieci, a nie wypracowali na poczet swojej starości nawet minimalnej emerytury. Głównym celem ustawy z dnia 31 stycznia 2019 roku o rodzicielskim świadczeniu uzupełniającym jest zapewnienie niezbędnych środków utrzymania osobom, które wychowywały dzieci w rodzinach wielodzietnych, co najmniej 4 dzieci, a które zrezygnowały z zatrudnienia lub innej działalności zarobkowej albo ich nie podjęły ze względu na wychowywanie dzieci i co za tym idzie nie spełniają warunków do otrzymania najniższej emerytury, czytamy na stronie prezydent. Plac państwo docenia tym samym trud włożony w wychowawstwo co najmniej czwórki dzieci. Emerytury matczyne, zwanej też świadczeniem Mama Plus, będą wypłacane od początku marca tego roku. Rodzice, którzy spędzili życie na wychowywaniu wielu dzieci, będą mogli liczyć na równowartość minimalnej emerytury.
Od marca 2019 roku wyniesie ona 1100 zł brutto. Program dedykowany jest zwłaszcza matkom, które, jak ustalał resort pracy i polityki społecznej, wzięły na siebie główny ciężar związany z wychowaniem licznego potomstwa w dobie przemian ustrojowych. Ustawa pozwala jednak uzyskać świadczenia mężczyznom, ale tylko w dwóch przypadkach: śmierci żony i matki dzieci, lub porzucenia przez nią rodziny. Zgodnie z nową ustawą, wszyscy rodzice spełniający kryteria będą mogli zawnioskować o emeryturę matczyną po skończeniu 60 roku życia, kobiety, lub 65, mężczyźni. Świadczenie uzupełniające będą przyznawały dwie instytucje, ZUS i KRUS. Wcześniej zweryfikują wnioski i sytuację dochodową osób. Celem ustawy jest uhonorowanie i docenienie trudu wychowania dzieci w rodzinach wielodzietnych oraz podkreślenie funkcji społecznej pełnionej przez rodziców, czytamy w oświadczeniu na stronie prezydent.pl.